Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będę oceniał chimarrão pod nazwą Yacui Frutas Vermelhas i dzisiejszy odcinek poświęcam mojemu synkowi Franciszkowi Józefowi, który, słuchajcie, od czasu do czasu był przeze mnie częstowany właśnie yerbą. Między innymi shimą też czasami go częstowałem, także to jest jego portret w wieku jednego roku. Tak właśnie mój synek wtedy wyglądał. Tak, prawda, piękna twarz mojego Franunia. I możecie go tutaj serdecznie pozdrowić, on też Was pozdrawia. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, hej! Dobrze, no i zaczynamy oczywiście odcinek. Moi drodzy, na początek rzecz jasna zapach tejże shimy. Zapach, słuchajcie, przede wszystkim mi osobiście przywodzi na myśl bardzo mocno owoce. Owoce typu właśnie jakaś truskawka, malina, tego typu rzeczy tutaj, jeśli o to chodzi. I taką też, można powiedzieć, taką balonowość, taką gumę balonową to wszystko przywodzi na myśl bardzo mocno w tym wszystkim. Natomiast jeszcze powiem Wam szczerze, że też oczywiście łąkę, taką łąkę, gdzie niedawno spadł deszcz. Także łąkę świeżo po dżdżu, jeśli o to chodzi. Niech ktoś z zagranicy spróbuje wymówić słowo dżdżu. Powodzenia życzę. Dobrze, w każdym razie, słuchajcie, no co jeszcze mogę powiedzieć o zapachu? Jest to zapach naprawdę bardzo ładny. Jest to zapach świeży bardzo, świeżutkiej właśnie shimy pod tym względem. Jest to naprawdę bardzo ładne. W każdym razie teraz przejdę do kwestii cen. Otóż cena tej shimy w sklepie Dobre Ziele to jest 31 zł. Natomiast w innych sklepach też widziałem w innych cenach, na przykład około 34 zł chyba bodajże jest, czy 32, już nie pamiętam, jest Chata Szamana na przykład taki sklep. No w każdym razie do tych 35 zł spokojnie tą shimę za pół kilograma byśmy tutaj kupili. Uważam, że jest to cena jak na chimarrão całkiem w porządku. Tym bardziej, że jest to shima organiczna. Następna sprawa to jest oczywiście typ tejże shimy. Pamiętajmy o tym, że mamy różne typy shimy. Takie główne typy to jest właśnie Moida Finha i Moida Grossa. I to jest akurat Moida Grossa. To jest Moida Grossa. Moida Grossa to jest taka shima, gdzie mamy patyczki, prawda, troszeczkę listków jeszcze pozostawionych. Nie jest to tak jak Moida Finha, zmielone całkowicie na zielony proszek, jeśli o to chodzi. Następna sprawa to jest kwestia pochodzenia. Otóż To jest oczywiście rzecz jasna Brazylia, prawda? Brazylia Południowa, ale tutaj w pochodzeniu to chciałbym zawrzeć firmę przede wszystkim, skąd firma pochodzi. Zatem firma Yacui, założona w 1948 roku, pochodzi ze stanu Santa Catarina, z miejscowości Canoinhas. Natomiast mają oni oddział, słuchajcie, w Cruz Machada, słuchajcie, w stanie Parana. Natomiast jeżeli chodzi z kolei o sam zbiór yerby, to zbiór yerby jest, słuchajcie, w dorzeczu rzeki Iguazu. I to jest rezerwat właśnie stanu Parana. Jeśli o tutaj chodzi, moi drodzy. Także tak tutaj wygląda. Oni mają dużo właśnie różnych shim. Te shimy są, czy yerby również są organiczne. Jednym, powiedzmy, czy też takim głównym dystrybutorem w Polsce tychże shim to jest sklep Yerba Market. Tutaj Yerba Market znajduje się, moi drodzy, w okolicach Warszawy. Pod Warszawą mniej więcej, z tego co ja pamiętam. Także tak to wygląda. Yacui ma różne, słuchajcie, produkty lepsze, gorsze, ale generalnie oni dość mocno bazują na, moi drodzy, właśnie organiczności swoich yerb i shim. Następna sprawa to oczywiście wygląd, rzecz jasna, opakowania. Opakowanie wygląda w ten sposób, tak. Tutaj zobaczcie, to jest opakowanko, prawda, mamy Yacui, nazwę, mamy te owoce tutaj, tak. Mamy opis w języku angielskim i tutaj w języku portugalskim, prawda, ponieważ Brazylia, że tak to określę, mówi w języku portugalskim oczywiście, prawda. Tutaj też z tej strony mamy różne opisy. Mamy tutaj certyfikat właśnie organic, tak, także jest to yerba, czy też shima organiczna, jeśli o to chodzi. Tu mamy sposób przygotowania chimarrão. Bardzo ładne opakowanie, jeszcze w środku mamy, co jest bardzo ważne, wakuum. Oczywiście ono już jest otwarte, wakuum wygląda w ten sposób, tak, srebrne. Także mówię, bardzo ładne opakowanie, bardzo w porządku. Można tutaj z tego robić, tutaj nawet jest narysowane cha, czyli herbatę, prawda? Taką herbatkę w cudzysłowie oczywiście, tak. Mamy nawet tutaj napisane, że to jest Organico Brasil, prawda? Z tym, że pamiętajmy, że organiczne w Brazylii nie znaczy też organiczne w Polsce. Troszkę inne są przepisy, ale skoro to jest tyle tych certyfikatów, to myślę, że w Polsce też jest to uznawane za organiczne. Następna sprawa to oczywiście wygląd, słuchajcie, tych suszu. Tak wygląda susz. Prawda, widzimy zielony, zielony jest bardzo, jeszcze jest zieloniutki, a już troszkę u mnie, słuchajcie, w lodóweczce leży ta shima, ale jest zielona, bardzo ładna. Też właśnie ładnie pachnie, taką gumą balonową, taką właśnie świeżością, także łąkową świeżością, także bardzo ładne jest. No i teraz wreszcie dalej, oczywiście próbuję tąże shimę. Shima jest świeżusieńka. Co jeszcze? Czuć właśnie taką balonową gumę. Ewidentnie jest wyczuwalna guma balonowa w tym, uważam, w ten sposób. Do tego właśnie taka świeżość liścia. Taki dosyć jest to dla mnie przyjemny, powiem szczerze, dosyć dla mnie jest to przyjemny smak. Nie jest jakiś super, ale on się wyróżnia, powiedzmy, właśnie tą gumowością bardzo mocno. W sensie taką gumą balonową, ale taką świeżą gumą balonową, taką jaką pamiętamy z dzieciństwa. Te gumy to właśnie tym to się bardzo wyróżnia. Taką jakbyśmy wzięli po prostu gumę balonową z organicznych tutaj rzeczy. Dobrze, i teraz kwestia też tego, że tutaj jest jeszcze taki smak właśnie takiej owocowości, do tego jeszcze do tego dochodzi w tym przypadku taka właśnie świeżość liścia, także smak uważam, że jest w porządku. Następna sprawa, moi drodzy, to jest kwestia do tego, do czego to by pasowało. Otóż, słuchajcie, ja wam ostatnio mówiłem o, słuchajcie, sosie pod nazwą Ostre Dzieje, prawda? Ja wam trochę mówiłem o tym, słuchajcie, i do ostrych dziejów mango doskonale by pasowało. Zobaczcie, to jest sos Ostre Dzieje. Tak on tutaj wygląda, prawda? Ostre Dzieje Spicy na bazie papryczki jalapeno. I teraz tak, taki sos Ostre Dzieje, słuchajcie, jak ten, macie różne, prawda, opcje do wyboru. Na przykład jedna papryczka, dwie, tam do iluś, nie pamiętam dokładnie, do 5 czy do 4 tych papryczek. I to, słuchajcie, jest oczywiście ostrość tejże papryczki. Także każdy sos ma odpowiednie ostrości. Mają sosy barbecue na przykład u siebie, z tego co wiem. Mają bardzo fajny podobno sos, tak mi koledzy tutaj z Yerboholików mówili, których serdecznie tu pozdrawiam, że na przykład mają sos Słuchajcie, piernikowy na przykład, na bazie pierników tam z różnymi innymi rzeczami, tak? Oni dają same naturalne rzeczy, na przykład w tym sosie mango, ostre dzieje, na przykład dają, już wam dokładnie przeczytam, właśnie mango alfonso, jalapeno, świeżą kolendrę, ocet jabłkowy bio, czosnek harnaś, polski czosnek harnaś, nie żaden chiński, słuchajcie, musztardę, limonki, oliwę z oliwek też bio, słuchajcie, dają też oczywiście sól morską i dają przyprawy. Wszystko to jest naturalmente. Jest to robione, słuchajcie, też żeby ten sos wam nie zrobił się, prawda, taki, że tak powiem, no, zepsuty w jakikolwiek sposób. Jest on pasteryzowany, także to o tym możecie pamiętać. Dostaniecie również bardzo często, bo też pewnie nie zawsze, bo to zależy pewnie od sprzedawcy, ale wydaje mi się, że prawie zawsze dostaniecie też takie papryczki. To dziękuję koledze z Yerboholików, bardzo Ci dziękuję, słuchaj. Tak wyglądają te papryczki, tak. Z tych papryczek też sobie możemy zrobić różne rzeczy. Też takie papryczki możemy kupić. Możemy tam kupić na przykład takie deski, gdzie mamy otwieracze do właśnie tam, nie pamiętam dokładnie, konserw różnych rzeczy, prawda? Bardzo ładne deseczki, one ponad 100 zł kosztują, ale jest to porządne wykonanie. Mamy też różne rodzaje, prawda, jeżeli chodzi o te sosy, to mamy też, słuchajcie, w tym przypadku różne promocje, prawda? Różne kody promocyjne, wiem, że teraz na 15% jest jakiś kod, zawsze mamy jakieś obniżeczki, prawda, inne rzeczy. Jest to wszystko naturalmente w pełni. Powiem Wam tak szczerze, ja specjalnie ostrego smaku nie lubię, natomiast powiem Wam tak, jeżeli ten jest słaby sos, jeśli chodzi o ostrość ten konkretnie, bo to jest jedna papryczka, ale jakbyśmy dodali na przykład do czegoś, do jakiejś karkóweczki, jakichś innych rzeczy, to by to świetnie pasowało. Słuchajcie, właśnie do tego ta shima fajnie do tego pasuje, dlatego że ten sos podkreśla owocowość tej shimy i shima owocowość tego sosu. Jest to po prostu doskonałe pod tym względem. Dalsza sprawa to też do czego pasuje, właśnie pod karkóweczkę, pod grilla jakiegoś ta shima, tak, tylko że grilla takiego bardziej bym powiedział w kierunku właśnie jakichś żeberek, tego typu rzeczy, nie kaszanki, nie, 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 bardziej właśnie pod żeberka i tak dalej, które właśnie tymże sosem ostre dzieje możemy sobie zrobić, prawda, o tutaj. Zagryźć sobie taką papryczką, tak, mamy różne rodzaje papryczki też, ja Wam oczywiście podam link do ostrych dziejów. Do tego jeszcze co możemy tutaj do tego wziąć, na przykład gorzką czekoladę z różnego rodzaju, prawda, na przykład malinami, albo gorzką czekoladę z chili, świetnie by pasowało, słuchajcie.
Co jeszcze? Jeszcze na przykład by to dobrze pasowało, słuchajcie, też pod na przykład bezę, myślę, jeśli o to chodzi, z kremem na przykład, pod właśnie takie torty kremowe, takie jeszcze jak znane były jeszcze za czasów, prawda, lat 90., kiedy dodawano tych tortów kremowych spirytusiku, prawda. Także świetnie by to do tego pasowało. Teraz weźcie ocena szkolna. Słuchajcie, w ocenie szkolnej ja tej shimie dam, słuchajcie, czwórkę z plusem. Dlaczego czwórkę z plusem? Dlatego, że jest to naprawdę dobra shima, moim zdaniem. Nie ma żadnych jakichś specjalnie zarzutów. Plus oczywiście też jest na zachętę, żeby troszkę tam, powiedzmy, mogłoby być to bardziej bogate smakowo, jeśli o to chodzi, słuchajcie. Natomiast ona też no, nie wyróżnia się jakoś super, nie wiadomo czym, ale plus daje za organiczność przede wszystkim. Ja lubię organiczne rzeczy, jakby nie powiedzieć. Co jeszcze daje plus? Za tą właśnie balonowość na pewno. A dlaczego tylko czwórka? Dlatego, moi drodzy, że tak jak mówię, ona się nie wyróżnia niczym specjalnym. W sensie takim, że no jest to dobra shima, ale no nie ma jakiegoś takiego super wyróżnika, tak? Nie ma czegoś takiego, że to jest kurde bardzo dobre, albo nie wiem, super. Nie ma tego, po prostu nie ma jakiegoś na przykład, tak jak jest z tego, co słyszałem, na przykład, nie wiem, powiedzmy w Metamate na przykład, że niektóre metamaty, już nie pamiętam numeru, chyba 23, na przykład, że są wędzone, prawda? Że wędzoność jest wyczuwalna. Nie ma na przykład czegoś takiego jak to ja sam pamiętam osobiście, jak w yerbie w jednej z yerb, Origen Barbacoa na przykład, właśnie było czuć taką wędzoność na przykład. Tak, nie ma takiego wyróżnika. Wyróżnik jedyny to jest właśnie ta owocowość, ale nawet fajna owocowość, ale to nie jest wszystko, tak? Dlatego tylko 4+. Dobrze, także to tyle, moi drodzy. Szczęść Boże, trzymajcie się i pamiętajcie, pijcie dobrą shimę. Za ten sos oczywiście Ostre Dzieje daje szóstkę, bo jest to naprawdę genialny sos. Tutaj, o, zobaczcie, jaki piękny sos, prawda? Pierun jalapeno, prawda? Tutaj mamy jalapeno, mamy tam inne różne tutaj sosy, mamy barbecue. Świetny sos, pamiętajcie. Także szczęść Boże, trzymajcie się i z Panem Bogiem. Szczęść Boże. Marcin Wiśniarski, dobra shima. I dobry sos, ładu ostrych dziejów. Hej!